Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj opowiem Wam trochę o żywieniu chomików, więc zaczynajmy. Najpierw trochę o tym, czego chomiki nie mogą jeść. Więc nie mogą jeść żadnych owoców cytrusowych, czyli na przykład pomarańczy, mandarynki, cytryny, papai, kiwi, grejpfruta i tak... Co ty robisz? <laughs> I tak dalej. Dalej, nie mogą jeść ziemniaków surowych, a nawet jak ugotowane, to polecam w małych ilościach. Fasoli, cebuli, słodyczy typu cukierki, lizaki i tak dalej, żelki oraz resztkami z naszego stołu, czosnkiem, ostrą papryką, pomidorami oraz rabarbarem. Teraz coś, co mogą jeść często. Coś tak około 2 razy w miesiącu, coś w tym stylu. Tofik tutaj chyba gryzie mój koc. <laughs> Tofik. No hej. Więc tak, czasem mogą jeść białko zwierzęce, czyli gotowane lub suszone mięso, biały lub żółty ser, gotowane jajko i to dajemy naprawdę bardzo mało i dosłownie raz bądź dwa w miesiącu. Tofik, uspokój się. Okej, no i gałęzie, które mogą jeść, to gałęzie wierzby, topoli, klonu, akacji, brzozy. Pamiętajcie, że chomiki bardzo chętnie je obgryzają, dostarczają one mikroelementy i celulozę i umożliwiają ścieranie siekaczy, których przerost nie jest niczym dobrym. Chomiki bardzo chętnie jedzą trawy. Zieloną trawę, koniczynę, liście i kwiaty mniszka lekarskiego, rdestu, lebiody, krwawnika, stokrotki, szałwi suszonej oraz liście jeżyny. Niektóre chomiki lubią również siano. Ale teraz przejdźmy do rzeczy, które chomiki mogą jeść. Tutaj na przykład Tofik je sobie akurat orzecha. Chomiki mogą również jeść arbuzy, maliny, truskawki, groszek, dynie, oczywiście jabłka, trochę banana i większość owoców, które możemy mieć. Tofik, co ty robisz? <laughs> Większość owoców, które możemy mieć w ogródku. I teraz warzywa. Mogą jeść ogórek, marchew, kalafior, kalarepę, buraki. Troszkę sałaty również nie zaszkodzi, lecz w bardzo małych ilościach. Tofik, no hej, no cześć.
A co do ziaren, to mogą jeść pszenicę, żyto, owies, proso, ryż, ziarna słonecznika, mieszanki ziaren zawierające często preparaty witaminowe, dostępne we wszystkich sklepach zoologicznych. No i różne orzechy. A co do takich innych rzeczy, to mogą jeść ser biały. Niektóre chomiki lubią też ser żółty. Tofik bardzo go lubi, lecz pamiętajcie, wszystko z umiarem. Nie dawajcie nigdy za dużo tego wszystkiego, dawajcie w małych ilościach, ewentualnie dołóżcie tego, co dajecie chomikowi. I pamiętajcie, co za dużo, to niezdrowo. Więc tak, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że trochę pomogłam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!